Znowu ja, Krawer, z tej strony Krawerek, czy tam Krawer, jak wolicie Jesteście na kanale Karwa Gameplays i oglądacie kolejny odcinek serii zagramy w 3 na kanale Karwa Gameplays Uff, pewnie niewyraźnie zrobiłem, bo powiedziałem, ale spoko Kto jest? Briama, a ty niunika jesteś jak ta nowa Jezu, każdy facet to ma w sobie, że musi tak zobaczyć, zrobić, masakra Dobra, gadamy z węsem. Zapiszemy grę Oczywiście teraz bawimy się w rodzinę. Rozumiem, no. że twoje rozmowy z młodym Ianem poszły dobrze. Nie bawimy się no, w rodzinę, sorry. Podjął rezultat waszej rozmowy. Podjął decyzję, zanim pogadam o ja nie robimy kwestia refu, mistrzu. Dopóki będziesz zachowywać się w tak cywilizowany sposób, proszę, kontynuuj. <laughs> Daj tym ludziom jakąś szansę, przecież są bezbronni. Myślę, że moglibyśmy zaprzestać ataków na refu w obliczu tej sytuacji, ale to tylko zmusi nas do polowania na innych. Mhm. Mm Chyba że... wiele lat temu przeżyłem pijąc świeżą krew z torebek, które znalazłem w ruinach szpitala. Hm. Mm. Problem z twoim pomysłem jest taki, że trudno jest o torebki krwi. Hm. Mm. A dostarczy krew, a ty w zamian zostawisz w spokoju. A dostarczy krew, a ty w zamian mi ochronę? Ochrona. Zgoda. Proszę zanieść tę propozycję do Aref. Mm -hmm. Porozmawiaj z nimi i wróć do mnie z ich decyzją. Dziękuję Ci za pokazanie, że można ufać twoim mm -hmm. zajzomom. To lekcja, której nie zapomnę. Pewnie. A co z młodym Janem? Zdrać mi, co postanowił. Wracam. Smuci mnie, że tracę kogoś z mego statka, ale wierzę, że każdy musi podążać mm -hmm. własną drogą. A potem was wbijeś, to jedynie nim pokierować. Zdaje się, że teraz ta odpowiedzialność spada na ciebie. Mam nadzieję, że pójdzie ci lepiej. So, ściszałem? Uznaj to za przeprosiny dla Ciebie, za wszystkie trudy, które pokazują. Przerosnę, Liseka? Czy były trochę krwi? Do widzenia, człowieku. Nasz wspólnie spędzony czas był dość kształcony. Schemat, widzicie? Czyli się coś są udoskonalony, czy teraz się zadaję więcej d a. A my teraz do Ivana Kinga musimy iść dane, mapy świata da się tak polecieć boże muszę po prostu iść zapiszemy rozgrywkę widzicie Poś... nie chciałem wam mówić co tam się dzieje ale trochę to latanie jest no i jak widzicie jest zabawy troszkę Schowam tą porę to może by da szybciej biegł i Dobra, otwierać. Oh jeł, yeah. jupi, siema, chcesz dostać headshota? Tu też coś się pali? Iron fist. Kurde, ile tych... Możemy teraz nie jakąś pułapkę. Patrzcie, to się niby cały czas palce, nie? To jest bardziej zabawne na tej grze. Chodź, chodź, słyszę, że za mną idziesz. O, to jest zraniony troszkę, widzę, mistrzu. No to mnie nie cieszy. Boże, patrzcie, ile to jest łażenia. I potem my tu musimy wrócić. O, Dobra. Czy może dwójeczkę weźmiemy? No, dwójeczką pykniemy. Może coś się rozwali. Zapiszę tu grę, bo się boję, że mi się wykrzaczy komputer. Znaczy nie komputer, tylko ta gra. Hopla. No i udało się. Tu czasami był... kupiec, wiecie? Gdzieś, w którymś miejscu. Ale nie pamiętam dokładnie gdzie. On teraz się będzie pojawiał chyba, jak rozwiązała tą kwestię z tym... tym tym. Dobra. Gdzie ja jestem? Ja jestem niby tutaj, Meresti bocznica, ja wtedy tam poleciałem, patrzcie ile przyszliśmy. Gdzieś cmentarz tu jest? Dobra Arefu. Lecimy tam. Iwana Kinga! Iwan King! Fuck yeah. Aaron! Jesteś Troszkę zmęczony. pan chcesz? Tak? Hatchotka, Headshotka. Headshot! Finish him. że udało ci się znaleźć to miejsce. No. Udało. Udało. Oto on! Bohater, bohater dnia. To już kończyłem. Rodzina nigdy nie zagrozi Wiem. Rozmawiałem z Ianem i powiedział mi to samo co ty. Hmm. Nie wiem jak ci się to udało, ale do cholery cieszę się, że po przejściu tej rampy postanawiasz użyczyć nam pomocnej dłoni. Hmm. Jeszcze raz dzięki dzieciaku! Zawsze będziemy mieli tutaj w tej części pustkowi z otwartymi ramionami. Dyskujesz hmm. karmę. I teraz tak, mam dla Ciebie propozycję dvesta sądzą na czele tej rodziny. Ciekawe. Zdaje się, że chcą doprowadzić do jakiegoś porozumienia. Huh. Pewnie lepsze niż trzymanie tego podjazdu na muszce i chowanie się nocami wewnątrz. Hmm. Powiedz Wensowi, że umowa stoi. Zrobimy to. Porozmawiam z innymi na pewno zgodzą się ze mną. Mhm. No każdą nie każdemu pomóc swojej strony. rzeczy na wypadek, gdyby w Arefu wszystko nagle uległo znacznemu pogorszeniu. Mhm. Możesz trochę wziąć, jeśli chcesz. Szkocka! Wróć wkrótce! Dobra. Teraz połazimy do nich. A? Nie przejmuj się, Braylee. Ona znów jest w krainie, Lala. Nie <grystanie> każdemu pomóc? Mogę ci tylko zaoferować usługi naprawcze. Znam się na naprawianiu rzeczy. Mhm. <grystanie> no to dlatego, że Braylee niszczy wszystko myśląc, że robi ciasto. Czy co? <grystanie> <laughs> Spoko. Słuchaj, napraw mi Kiszeba O, strzelba się trochę rozwaliła. Ten, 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 ten Okularki mi napraw i napraw mi przepaskę na głowę. Dla staropcych, bo to kosztuje. Dobrze. Gotowe. ten, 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 ten. A patrzy na nią, teraz do niej zagadam. Hej tam. Docenię każdy po swojej stronie. Oczywiście, dam ci jedno z moich staromodnych ciasteczek z czekoladą. Mhm, mm i patrzcie, co dostanę. Puszkę. Do zobaczenia. To jest hardcore, co nie? O, jejku, jajku. Siema, nie? No, cieszę się, że myliłam się co do ciebie. Witaj z powrotem. No, witaj, witaj, Mała. Docenię każdy swojej strony. Słyszałam o paru interesujących miejscach w okolicy. Nie wiem, czy ci pomogą, ale warto spróbować. O, znacznik na mapie. Muszę już iść. Nie izoluj się. Dobrze mieć towarzystwo. Mmm, masz go pojedyncze łóżko. Hej, znowu tu jesteś. Porozmawiajmy trochę. Dobra, wbijemy tu. Wiedziałem, że cię jeszcze zobaczę. Siema. Dzięki tobie wszystko jest dobrze, dziękuję. Uh -huh. Jak wygląda obecnie? Dziwnie będzie mieszkać w starym domu moich rodziców, kiedy ich już nie ma. Ale spróbuję. Uh -huh. Dobrze. Wszyscy są tu dla mnie mili, mimo tego co się stało, więc chyba wszystko wyszło na dobre. Dzięki. Haha fajnie. Brz... Opie? Ale patrzcie, a myślałem, że posprzątałeś. O co ci o ty... chodzi? Rozruwię. Zaschaczota? Zabiję swoich rodziców. Kurde. Dobra, teraz lecimy do tej bocznicy. To jest tutaj. No i <laughs> wypełnione kontrakty. <laughs> Wbijamy tutaj. Sialalala la, la. La, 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 la no ładuj się Gierko moja ty no. no i włączamy światełko, no i idziemy z wami Szatełko włączone włączono, bez Fajne, ale to fajne Czuję jakbym w GTA teraz grał, Bo w GTA 4 jest takie coś, że można tak lecieć Ale coś tu no, mi nie pasuje, kurde I teraz. Jump. I jump drugi. I jump trzeci. I jump czwarty. Kurde, nudzi mi się jak tak biegnę. Nie lubię tak biegać, jak wiem. A ty, o popieprzesz, haron. Jakbyś normalnie na dropsach był. Dobra, wolę jednak tak iść. Jakoś mi tak pasuje bardziej to. Ty, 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 ty. O Jezu, enklawa. Czemu enklawę, słuchacie? No co co? Słuchasz co ta? Musisz się przed słońcem. Całkowicie Mhm, mm tak, sprzed słońcem. A ja tu wbijam. Niuniek Term Zabijemy płomień. Byśmy zabili płomień, wiecie? Płomień by umarł. Źle idę. Zapiszę gierkę. Boże, nie, to jest właśnie najgorsze w tej misji. to Łażenie. Idź tu, idź tam tu, idź tam, idź tam, idź tam, idź tam, idź tam. Masakra. A w ogóle, jakie ona znaczniki nam doda na mapie? Patrzcie. files tutaj. Last gas. Shakebird. Kaplica. I skumajcie jakie znaczniki Tutaj Canterbury Commons musimy tam iść kiedyś Ale fajnie Ej to można to pozwiedzać wszystko Ej, nie ten klawisz Vens. Ty Vens, czemu tu nie stoisz Na tej gumowej wykładzinie Bramina, Alan, Justin, Haron o, nie kolej. Siema wens. Zawsze miło widać cię w Meresti. Co to cię tu sprowadza? Potrzebuję kilof. A przy pozycję wens. Doskonale. Wiedziałem, że będziesz naszym ambasadorem dobrej woli. Mhm. Natychmiast pośle Alana do ARF-u, by pomógł, robiąc za strażnika, i dopilnował mojej części. Umów. Mm -hmm. Twoje czyny przerastają czyny zwykłego człowieka. To dobrze. Czuję, że prawie udało ci się zostać częścią naszego statka. Jeśli zechcesz czegoś się o nas dowiedzieć, wystarczy tylko zapytać. Yy, mam trochę krwi przytasia. Mogę ci jedynie podziękować. Moi ludzie przywykli do używania ich zamiast żywca. Mhm. Mm Pozwól sobie coś ofiarować. To rekompensata za twoje wysiłki Ale co dostałem, w Zamian? A... No, no, patrzcie kto wrócił. Usuę do zakwipunku. 15 kapsli za jeden pojemnik? Hej, Holly! Hej tam, Hej tam. Holly Kurde, tak ładnie się ubierasz, mimo że jest... Da się przesłać? Kurcze! Nie da się. Kurcze, graficy jednak wiedzieli, że trzeba kocieruchy robić. Wiem, Haron, do dupy tak łazić w tej jest powrotem cały czas. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Wiem, wiem. Dobra. A, niego się w ogóle można nauczyć pić krwi, wiecie? A ja to zrobię w ogóle. Węc, gdzie ty jesteś? Zastanawiałem się, czy moglibyśmy chwilę porozmawiać. Jak się dziś miewasz? Oczywiście sądzę, wieszki. że musisz przygotować nietować ode mnie nie kupił. To rozprasza mężczyzn, którzy przyzwyczajają do się do tutejszego stanu rzeczy. Słuchaj, hmm. dam ci poznajomości dobrą radę. Przestań ignorować zasady i kurzać węsa. Cię stąd Dawanie do zrozumienia, że chcesz przespać się Także ze wszystkimi, hmm. nazwałbym podnoszeniem morale. Patrzcie, co tak przyniósł jeden naraz. Dobrze, przepraszam, Wensi. Będę grzeczną dziewczynką. Hmm, hmm. Cóż jest? Widać z powrotem, z otwartymi rękami. Miło widać. Dobra. Możemy oczy wampiry zwyczajów? Bycie wampirem to dożywotnie zobowiązanie. Nie osiągniesz tego poprzez moje słowa. Trzeba sobie na to zasłużyć z własnej woli i szczerej medytacji. Mm -hmm. Niestety, nie mogę cię w pełni uczynić jednym z nas, ale mogę cię nauczyć, jak krew innych daje nam regeneracyjne zdolności. Mm -hmm. Ponieważ twoje ciało nie jest przystosowane do czerpania krwi, tak jak nasze, musisz znaleźć alternatywne sposoby odżywiania się. Pij krew do dna, nie pozwól uronić ani kropli. Poczuj, jak jej ciepło odbywa się w tobie. Stajesz się jednością z życiową siłą innej osoby. Udziela ci ona części siebie. Na krótką chwilę dwie istoty stają się jedną. Pozwól, hmm. by uczucia przepływały przez Twoje ciało, gdy spożywasz krew. Poczuj, jak cię ogarniają i dają większą siłę. Dopiero gdy tego dokonasz, dowiesz się, co to znaczy być wampirem. Hmm. 20 punktów żywotności po skonsumowaniu zawartości pojemnika z krwią, a wtedy bo chyba 5, czy tam 6. Nic więc. Dobrze, mhm. wykorzystaj tę odrobinę. Jak będzie obecnie? Właściwie to bardzo dobrze. Nasz sojusz z Arefu zaowocował. Zacząłem uczyć mych ludzi, jak żyć z darowanych torebek z krwią. Hm. Przejście było trudne, ale poradzimy sobie. Spoko. Udało Ci się wyświadczyć nam wielką przysługę. I nie wiem, jak mam ci dziękować. Hmm. Nasze drogi na. Dobra, spadamy z tą ludzką. Wracamy do przerażającego legowiska wampirów. <gryw>

Najprościej będzie. Z Krawer, to był kolejny odcinek serii. Zagramy falę o i mam nadzieję, że wam się podobało, ponieważ nie chcę was tłumaczyć tym łażeniem teraz i tak dalej, bo to jeszcze muszę rzeczy i inne pierdoły. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. See trzymajcie się.